Dla mnie jazda samochodem to jest trochę też coś takiego, co ja kojarzę z technologią. Nie wiem jak ty. To na nas?
Nie, na szczęście nie.
Baba za kierownicą, baba za kierownicą, baba za kierownicą.
Już jedziemy w nowoczesnym samochodzie. Skąd u Ciebie zainteresowanie do nowoczesnych technologii?
Tak samo pewnie jak i u ciebie. No, na pewnym etapie mojej kariery zawodowej stwierdziłam, że chciałabym rozwinąć pewne moje zainteresowania i podgłębić je w obszarze, który bezwzględnie jest związany z tym, co się dzieje na zewnątrz, z, z tymi możliwościami, jakie daje akurat w moim zawodzie i tej profesji, którą się zajmuję, nowa technologia. No, dostęp do internetu zrewolucjonizował praktycznie sposób prowadzenia rozmów rekrutacyjnych. Sama przecież o tym wiesz, więc dużo kobiet jest przecież rekruterkami. Szczególnie jest to nacechowany płcią piękną zawód z mojego punktu widzenia. Wiele osób, które znam, zainwestowało w utworzenie sklepu internetowego i wiem, że całkiem są zadowoleni z takiej formy życia. Łączą ten work and life balance, o którym się tak dużo mówi. A o ile odeszłam praktycznie od gazet, nie wiem jak ty.
No nie, ja właśnie od gazet nie jestem w stanie odejść.
No właśnie.
I tak samo jak na przykład od robienia zakupów spożywczych też nie jestem w stanie odejść.
Mhm.
Jak wybierasz te spożywcze rzeczy typu, nie wiem, mięso, warzywa, owoce, ja muszę to dotknąć, ja muszę to wiedzieć, że to jest dobre, tak?
Mhm.
A...
Zaskakujące dla mnie, to ostatnio czytałam, że tylko co trzeci przedsiębiorca w Polsce ma swoją stronę internetową.
O, to bardzo dziwne.
Więc tak, więc zobacz,
Bo tego to bym się w życiu nie spodziewała, bo myślałam, że teraz w tej chwili to już bez strony internetowej to praktycznie jak cię nie ma w internecie, to znaczy, że cię nie ma.
też tak sądziłam, a zobacz, że jednak nie do końca. No jednak nowe technologie zrewolucjonizowały też przecież sposób, w jaki pracujemy. No, zobacz, ile osób ma dzisiaj home office. Z tych osób, z które ja znam.
Możemy jeździć i, krę- i nagrywać na nasz wspaniały kanał. To też są nowoczesne technologie.
Oczywiście. Technologie, które uwielbiamy, widzisz, właśnie dlatego, że
I możemy je wykorzystywać w naszej pracy.
tak, dlatego, że dają ci tą możliwość, że kiedy chcesz, jak chcesz i w sposób, jaki chcesz.
<laughs> Dlatego oglądajcie i subskrybujcie StartUpWoman.